Widzowie, dzisiaj wybieramy swoje kraje, jakby faza grupowa jak na razie, no i wybierzemy sobie, kto przejdzie, a kto nie, więc zaczynamy. I tutaj no Niemcy będą raczej na pierwszym miejscu, bo to jest mocny kraj. Węgry, hmm. Dobra, trójka niech będzie. Teraz Szwajcaria, Szwajcaria, ja nie lubię Szwajcarii, jakby. No i Szkocja. No nie wiem, czy to dobrze jest, ale dobra. Teraz grupa B. I tutaj jest Hiszpania, to jest mocny kraj. Albania, Włochy, Chorwacja. No i tutaj mi się wydaje, że Hiszpania. Tutaj polecą Włochy. Nie, tutaj polecą Włochy chyba. Albania na trzecim, no i tutaj Chorwacja. Nie, czekajcie, może Chorwacja gdzieś tu. Hiszpania na końcu, no nie wiem jeszcze, dobra. Yy, teraz grupa C. No i tutaj mamy Słowienia, Słowienia. Tutaj mamy Dania. Nie, no Dania, ja bardzo lubię Danię. Więc ja ją sobie, ja sobie ją tutaj dam. Serbia, nie, dobra, inaczej. Słowenia tu i Anglia. Ja sobie tu dam na pierwsze miejsce i Anglia. Nie, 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 co ja robię? Widzowie. Bum. Dania tu i Anglia tu. Okej. Grupa D, no i tu jest Polska. No i tutaj najbardziej jestem. No, no za Polską, ale nie mogę dać Polski na pierwszej, więc tutaj niech będzie. Potem Holandia. Czy Australia? Australia? Nie, nie, nie. Australia nie jest jakaś mega. Polska niech tu będzie tak naprawdę. No, ja naprawdę wierzę w Polskę na tym. Australia i Holandia. Mi się wydaje, że dobry wybór. Grupa E. Słowenia, Belgia, Rumunia. I to są takie kraje, co w ogóle nie lubię. Dobra, Rumunię dajemy gdzieś tu. Nie wiem, pierwsze. Czy Belgia? Dobra, niech będzie, widzowie. Ehm, grupa F. Turcja. Ehm, no, Turcja. Turcja, co by tutaj zrobić z Turcją? Turcja jest dobra, no ale na trójkę, bo tu jest Portugalia. Potem Gruzja, no nie wiem, nie, nie przepadam za Gruzją. No i Czechy, nawet, nawet, nawet. Um, ogólnie nawet spoko. No w grupie A tak to wygląda, w grupie B tak to wygląda, w, grupa, w grupie C Eee, tak, grupa D. Tak, tutaj Francja, Polska, Holandia, Australia. Grupa E. Tak mi to wygląda. I grupa F. No, nawet spoko. I tak, moim zdaniem fajnie ułożyłem to. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapę do góry, subskrypcję na kanale, a ja już się będę z wami żegnał. Pa, pa!